Posłuchajcie, nie ma nic fajnego w tym, że tak wielu Polaków upodobało sobie, no ja nie nazwę tego świętem, ale upodobało sobie tak kiczowate zjawisko, jakim jest Halloween. Nie ma to nic wspólnego z polską tradycją, nie ma to nic wspólnego z katolicyzmem. To jest celtycki zabobon. Jak można się bawić i cieszyć, kiedy towarzyszy temu taka straszna brzydota? Dobro jest piękne, zło jest brzydkie. I to są rzeczy oczywiste. Mamy tak piękne święta jak święto Wianków. Mamy wszystkich świętych. A Halloween to jest zabobon celtycki i precz z tym zabobonem z Polski.